Cześć, siemanko, to znowu to ja, Filipo, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie znowu Phasmophobię. Tak, Phasmophobię, dzisiaj zagramy sobie znowu Phasmophobię, więc się powtarzam, ale to wytnę, bo to mój film. He. Jest godzina 19. Trochę się boję o tej godzinie gra, znaczy nie boję, jakby mam samemu jeszcze. To jest kompletnie inna rzecz niż z kimś. Dzisiaj zagramy sobie normalny tryb. Mam nadzieję, że mnie polubicie. Oraz pamiętajcie, żeby zejść w dół i zostawić lajka. Macie na to 3 sekundy. 3, 2, 1. Widzę, że jeszcze nie zostawiłeś. Jeszcze 2 sekundy. Raz, dwa. Dobra. Idziemy na duchy! Ona biorę ją na szczyt. Ona w siódmym niebie. Dobrze odpalam? O, mam kamerkę odpaloną. Dobra, pyk. A właśnie, przedmioty trzeba wziąć. Lecimy, kamera, na statyw wszystkie lecą, pyk, pyk, pyk. Od razu mówię, jak duch będzie w piwnicy, to mi się nie chce. Spirit box od razu weźmiemy, żeby ten czasu nie tracić. No, mam nadzieję, że znowu to powtarza się, ale mam nadzieję, że moje audio się znowu podoba. Gdzie jest duch? Gdzie jest duch? Jesteś tu? Halo? Powiedz na moje pytanie. Odpowiesz mi? Nie, mi nie odpowie. O nie, teraz to masz. Słyszałem, że się drzwi otwierają, czasami sprawdzić. A gdzie jest? O Jezu, w piwnicy. Tu nie ma. Dobra, tu nie ma ducha, idziemy sobie stąd, tu jest jeszcze ciepło. Dobra, widzowie, wiemy, gdzie jest duch, wiemy, gdzie jest duch. Jest to w tym pokoju. 10 stopni jest w tym pokoju, dobra. Projektor DOTS. Nie w tą stronę! Nie! O, dobra. Dobra, duch dalej nie jest aktywny. Nie wiem, czy dobra, bierzemy krucyfiks, bierzemy to. A właśnie, jak ktoś mi napisał w komentarzach wcześniej, że jak idę do wana, to żebym zostawiał rzeczy, żebym miał miejsce. I to jest mega fajna porada. Gadasz czy nie? Gadaj! On to zrzucił. O ty! O, zgaszone światło. No nie gadam, widzicie to sami nawet, widzowie. Niech ci kurus. Dobra, tak jak mówię, zostawiam wszystko w pokoju i idę po inne rzeczy. Typu kamery i w ogóle. Aby był aktywny. Że wrzucę w niedzielę około godziny, nie wiem, 15? Mam nadzieję, że właśnie, oczywiście subskrybujcie oraz lajkujcie oraz komentujcie. Da mi to dużo. Dla was to jest jedna minuta. Nawet nie minuta, kilka sekund, żeby kliknąć jeden guzik. A dla mnie to mega dużo znaczy. Nie wiem, 100 osób ogląda film, kliknie ten przez kilka sekund ten guzik i co? I już mamy fajną, już mamy mega fajny ten. I mamy 100 subskrypcji. A pamiętajcie, że na 300 czy pół tysiąca widzów pokazuje twarz. Pół tysiąca albo 300. Nie wiem, bo zobaczę jeszcze dokładnie.
Zobaczcie, coś piszemy. Tutaj zostawię to. W razie W. Trzeba sól wziąć, rozsypać. Co jeszcze trzeba? Są orby? O, światło zaczęło mrugać. Weź zgaś duchu światło. Ultrafiolet sprawdzimy. Porobimy zdjęcia, sól rozsypiemy. Na początku kamery bym ponadał. No, a propos właśnie, a propos jeszcze streamów. Streamy będą się też odbywać. Nie wiem kiedy, nie mówię wam. Tylko mówiłem, że będą się po prostu. I tak, czy są jakieś ślady? A, no i pięknie, duszku. Ultrafiolet Spirit Boxa nie ma. To dam go tutaj. Termometr też dam tutaj. O, jest blisko zero, dobra. Pogadasz ze mną? No nie, no nie chcę gadać. Dobra, zobaczymy, czy są orby. I zobaczymy, czy są te docy. A, by był aktywny. O, to moja kamera. Czemu tam jest tak ciemno?
Widzisz mnie?
Albo mi się wydaje. Nie no, psychika mi nie spadła. Teraz trzeba tak, drugi krzyż weźmiemy. To jeszcze weźmiemy. Palniczki mi się nie chce. Weźmiemy sobie to. I zdjęcia porobimy. Jak są orby jakieś? Nie widzę orb póki co. Żadnych. Światło! A, no i idziesz do prokuratury. A, tu nie mogę zrobić zdjęć. No. More i Goryo. Trzeba sprawdzić, czy są te widmowe kule. Jak są, to mamy ducha. Jak nie, to mamy przerąbane. Znaczy, no nie mam przerąbane, ale wiemy, że przegraliśmy. Gadał na pewno gadał. Ultrafiolet był bo stopa. Docy były. Widmowe kula. No nie wiem, czy były. MF ducha nie było. Spadek temperatury też nie było. To zostały nam dwa. Jak zobaczymy jedno z dwóch, to trzeba tam iść, nie ma co. Był aktywny na 9. Moim zdaniem nie widzę tych widmowych kul. Jakby, moim zdaniem, jakie moim zdaniem? Ja widzę po prostu widmowych kul, nie? Albo jestem ślepy. Hehe, beka. Może inna kamera. Tu nigdzie nie widać. Nigdzie. Więc moim zdaniem to jest Goryo. Czekaj, zobaczymy duchy. Goryo, dobra. Wiemy, szalo w Goryo jedziemy. Jedziemy, nie ma co. Te duchów widzowie. Jak nie trafimy, to dupa. Ale dobra, mniejsza z tymi zdjęciami. Ile expa? 300, fajnie. 300 expa się przyda. Co jest za 14 level? Bo to niedługo będę miał 14. 14 jest tak, kadzidło.
Artur, przyszykuj kadzidło.
A za 16 jest.
Ten, to jest chyba mikrofon Parado. Nie, no dobra. Lecimy z kolejnym duchem. Zaczynamy. Pierwszy duch zgadnięty. Jeszcze kilka i kończymy odcinek. Ale nie, ale na razie fajnie się bawię, więc nie będę kończył. Jezus, koledzy sobie grają fajnie w gierkę, ja sobie muszę nagrywać. Oczywiście nie, ja tam lubię nagrywać. Jeszcze jak, zwłaszcza jak będę miał większą publikę. I patrz, jest taki dzień, taki rano, znaczy taki, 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 taki. Ty tu jesteś. Super.
Gadamy teraz tu. Mamy psa. Piesek! Interesujące. To były drzwi chyba. Nie, tu nie ma. Nie wiem, zaraz się sprawdzi wszystko, nie. Dobra, ale co dałem przed drzwi sobie? Po co ja w ogóle idę do wana? Temperaturę sprawdzam od razu. Tu idzie w górę. Oczywiście wam będę robił jak coś do tego cięcia, po jak będę sprawdzał temperaturę, bo to trochę zajmuje to sprawdzanie. Nie, tu nie ma. Nie, zaczęło szybko spadać i nam przestało nagle. Nie, dobra, to też nie ma. Nie wierzę, w pokoju Nancy był to drugi raz. Bo to jest pokój Nancy. Nancy. To widzicie? Są taroty. Jechaj z tymi drzwiami. Idę tarota odłożyć. Ja wam daję taki protip, widzowie, że jak coś to tu otwierajcie, żeby jak coś to wyjść szybko. Jak będziecie mieli death. Zdjęcie, no piesek. Spokojnie, nie wiem, Marcin. Nie, masz też prawo. No ale przerzuciłem. Od razu mówię, że jak jest w piwnicy, to ja nie chcę mi się. Od razu to podkreślam, widzowie. Jak jest w piwnicy, strzelamy ducha i jedziemy. Dobra. Jedno światło wystarczy. Tu nie ma, ale tu będzie. Może w garażu? Nie wiem. Sorry, że tak ciemno. Już macie światło. Nie no, nie ma. A tutaj? Jak nie ma, to został nam jeden pokój. Idziemy, dobra. Idziemy teraz do mojego. To gdzie jest duch? Chyba że jest na przedpokoju. Wtedy mi się ucieszył. 19. Widzowie, mam pomysł. Gramy dzisiaj. No ale nie gramy dzisiaj długo, gramy dwie rundy. Nagrywam, to jest mój drugi odcinek w tym dniu. W tym dniu? Tak, bo nagrywam o 24 oczywiście odcinek, bo musiałem dla was, moi widzowie kochani. Dajcie, żeby drzwi zawsze do końca zamykać. Już myślałam tak przez sekundę, nie? Mhm. To już widzowie chyba wiemy, gdzie jest duch, mi się wydaje. Nie chyba, tylko na pewno. Dobra, gadamy z nim. On odpowie? Gadaj, duchu. Gadaj do mnie. Gadaj do mnie. Nawalam te przyciski, ile się da. A właśnie, ten mi w komentarzu napisał, nie pamiętam. Jak coś to napiszę nick jego po prostu w montażu.
Tragic death.
A gadał, że jakby pamiętaj, żeby zostawiać rzeczy jakby, żeby zostawiać rzeczy zawsze tutaj. Czym po angielsku, włączył po angielsku jakby rzecz, że jakby zadaję pytania, to klikać muszę, a nie muszę zadawać jakby realnie pytań, że what's your name i w ogóle. Idziemy. Dobra. Widzowie, mam pomysł. Przyniosę tutaj kamerę, póki co robimy małe cięcie, bo nie chce mi się z wami gadać teraz. Przeniosę tu wszystkie kamery i dopiero. Jestem, widzowie, już. Przeniosłem jednak trzy kamery. Jak po jednej stronie moim zdaniem nie będzie, to w ogóle nie będzie. Zamkniemy te drzwi wszystkie.
Ja pierdzielę. Tętno mi skoczyło. Tak mi tętno skoczyło, że to masakra. Psychika. O ja pierdzielę. Myślałem, że już jest po mnie, nie? Na serio, myślałem, że już jest po mnie. Jak chcesz napisać tego opowiadanie, jakby wypowiedź życia. No i pięknie. Dziękuję. Spirit Boxa mamy, ultrafioletu nie mamy chyba. Zostaną trzy duchy. Cztery. Pięć. Pięć duchów. Ja pierdzielę, no i bezpieczniki wyłączył. Dobra, a EMF5 coś mi da? MF też mi da, ultrafiolet też da. Wszystko mi da. Wszystko, co zaznaczę po drodze na jedno, to będę. Więc trzeba na kamery patrzeć. Trzeba rozstawić jak najszybciej kamerę. Tylko trzeba na początku bezpieczniki zapalić. Wywalamy. Latarki nie wziąłem, no zajebiście. Dobra, widzowie. <gasps> Teraz ultrafiolet. Ten obraz, co ja zrzuciłem. Nie ma. Wywalaj. Dobra. Już na całe szczęście. Trzeba kamerę rozstawić. Jedna, druga i trzecia. No nie ma szans, nie ma. Dobra, zaraz się tam to zgasi. Widzowie, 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 moi kochani. I czy tu jest ujemna temperatura? Porobimy sobie zdjęcia. Tam jest kość. To trzeba tam aż iść. Ale ten kość jest exp, więc fajnie. Więc moim zdaniem się opłaca tam iść. Ej, zrzuciła obraz. Czyli to może być Mara. Mara. Nie wiem, robiłem wszystkiego zdjęcia. Zawsze jak coś, to róbcie soli. No po co te drzwi otwierasz? Wszystkiego róbcie zdjęcia. Krzyża, pisów, tego. Wszystkiego róbcie po prostu, za to jest dużo expa. Co jeszcze aktywny jest? Ile ma procent psychiki? 75. Brakuje nam jednego zdjęcia, to się teraz wykona. Dobra. Trzeba tak. EMF5. Ja pierdzielę. Uff, uciekłem. To jest jak nic Mara. Na serio, strzelamy i jedziemy. Właśnie, teraz może kamerę szybko sprawdzić. Druga. Gdzie jest trzecia? To jest... Gdzie to jest? Tu jest półka. Gdzie jest tamta na prawo? Było napisane, że Mara jest potężniejsza w ciemności. Czyli tak, ultrafiolet odpada, EMF5 odpada, spadek temperatury odpada, Spirit Box, ale może jakieś jednak. Dobra, jedziemy, to jest Mara. Jednego zdjęcia nie zrobiłem. Idziemy z Marą, nie ma co, chłopie. Widzowie, jeżeli przegramy, moja wina, przepraszam bardzo. Mogę, zamykam oczy.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
No, tak. No i dupa, nie udało nam się niestety. Tylko 50 expa? Dobra, widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek wleci w niedzielę. Znaczy na pewno wleci. W tym czasie nie zapomnijcie oczywiście dupnąć suba. Zostawcie łapeczki w górę. A ja co? Z wami się żegnam. Pa, pa!